Cześć! Jak wszyscy wiemy, wielkimi krokami zbliża się do nas dzień 31 maja, dzień premiery dodatku Krew i Wino. Z tej też okazji zapraszam Was na krótki film, który wprowadzi Was nieco w ten świat. Dowiecie się w nim podstawowych informacji na temat krainy, w której akcja dodatku się rozgrywa, na temat postaci, które prawdopodobnie tam spotkamy, a także i poznacie nieco nowości, które ten dodatek wprowadza. Z góry ostrzegam przed delikatnymi spoilerami dotyczącymi książek i gier. Dzisiejszy odcinek stworzyłem z pomocą Royal Pandy, który kilka razy w miesiącu na swoim kanale przedstawia różnego typu zestawienia top 5 dotyczące gier, jak na przykład najciekawsze gry, które zostały anulowane. Link do jego kanału macie w opisie i serdecznie Was tam zapraszam. W tle będą leciały fragmenty gameplayu wypuszczonego jakiś czas temu przez CD Projekt Red, do którego link znajdziecie w opisie. Jeżeli film Wam się spodoba, to nie zapomnijcie o jego ocenie, a jeśli chcecie tu zostać na dłużej, to i opcja subskrypcji jest specjalnie dla Was. W szczególności chciałbym podkreślić tę subskrypcję, bo w kwietniu z 360 tysięcy wyświetleń, które zrobiliśmy, aż 310 tysięcy pochodziło od ludzi, którzy nie subskrybują kanału. Także jeśli oglądacie mnie regularnie, to wiecie co robić. Jeżeli natomiast chcecie mnie nieco bardziej bezpośrednio wesprzeć, to link do mojego Patronite'a znajdziecie w opisie. Nie przedłużając już jednak dalej, serdecznie zapraszam Was do właściwego filmu. Akcja dodatku rozgrywa się w księstwie Toussaint, a konkretnie w samej stolicy Beauclair oraz jej okolicach. Toussaint słynie z kilku rzeczy. Pierwsza i najważniejsza to fakt, że tych ludzi nigdy nie dotknęła tam żadna wojna z Nilfgaardem. Księstwo to nigdy nie stanowiło zagrożenia, to też nikt nigdy nie traktował go poważnie. Co za tym idzie, tamtejsi ludzie pełni są życia, nie przyzwyczajali się do trudów, które znieść musieli na przykład mieszkańcy Temerii lub innych krajów północy. Są też siłą rzeczy znacznie bardziej ufni. Toussaint zasłynęło z wyrobu najlepszych win na świecie. Na państewko to mówi się także kraina Est S i Ervelus płynąca, bowiem to są właśnie jedne z najlepszych i najbardziej prestiżowych winnych marek. Głową tego świata z bajki jest księżna Anna Henrietta, zdrobniale przez poddanych nazywana Anriettą. Piękna kobieta, o której charakterze nie można powiedzieć nic więcej niż to, że jest niezwykle porywcza i bardzo często zmienia zdanie. Jest ze wzajemnością zakochana w Jaskrze, który nazywa ją Łasiczką. No, a przynajmniej była, zanim wydała na niego wyrok śmierci za zdradę z jedną z arystokratek, który to potem zamieniła na wygnanie. Czy w dodatku dojdzie do jakiegoś wielkiego pojednania się? By się tego dowiedzieć, pozostaje nam poczekać jeszcze kilka dni. Niektórzy z was mogą zastanawiać się, jak taka kobieta, która jak na standardy głów państw wydaje się być wręcz niezrównoważona, może zarządzać armią.
Otóż nie może, bo Toussaint nie ma żadnej armii. Czyż nie wspomniałem, że nikt nigdy nie traktował tego księstwa poważnie? Tu macie odpowiedź dlaczego. Oczywiście państwo nie jest całkowicie bez ochrony. Traktów i kupców na nich pilnują błędni rycerze, którzy jako tako utrzymują odpowiedni porządek.
Oprócz Anarietty wysoce prawdopodobne jest, że spotkamy Jaskra, o którym mowa była wcześniej, a także i na przykład Fringillę Vigo, krewną księżnej, byłą kochankę Geralta i byłą członkinię Loży Czarodziejek. Co prawda stosunki między nią a Wiedźminem definitywnie się oziębiły po tym, gdy czarodziejka próbowała oszukać Geralta, a ostatecznie to Geralt oszukał ją, natomiast kto wie, czy nie będziemy mieli okazji wrócić do starych czasów. By się przekonać, pozostaje nam tylko czekać.
Zostając jeszcze w temacie odświeżania starych znajomości, wisienkę na torcie zostawiliśmy sobie na koniec. Jest nią oczywiście Regis, którego pełnego nazwiska teraz nie będę starał się wymówić, bo mam zamiar nagrać to jeszcze dziś. Dla tych, którzy po usłyszeniu tego imienia nie mają żadnych odczuć, mam szczere wyrazy współczucia, bo tracicie wiele i jednocześnie spieszę z wyjaśnieniem. Regis to dawny przyjaciel Białego Wilka. Ich relacja jest o tyle zaskakująca, bo Geralt to zabójca potworów, natomiast Regis to wampir, czyli definitywnie potwór. Co połączyło, a następnie rozłączyło ich losy, to kwestia do omówienia w zupełnie innym filmie. Tym jednak, którzy kompletnie nie mają pojęcia, o czym mówię, szczerze polecam wziąć się za przeczytanie książek, które same w sobie są dobre, a oprócz tego sprawiają, że wyśmienite już gry stają się zdecydowanie jeszcze lepsze. Przejdźmy jednak do tego, co po dodatku możemy się spodziewać w kwestii głównej linii fabularnej. Nie mogę się oprzeć niestety na niczym konkretnym, na niczym poza trailerami, dlatego najlepiej będzie, jeśli sami stwierdzicie, co tu widzicie. Ja natomiast na minutkę się zamknę.
Godne życie można opisać prostymi słowami. Honor, mądrość, waleczność. Te cnoty prowadzą nas każdego dnia. Stały się naszym kodeksem.
Niektórzy mówią, że zeszliśmy z dobrej ścieżki. Dlatego bogowie zesłali bestie, by dać nam lekcję.
A ja mówię, że wystarczy nam Wiedźmin.
Nie ufaj im, Geralt. To nie jest zwyczajne zlecenie. Ci ludzie nie widzieli jeszcze zła w czystej postaci.
Toussaint, kraina wina i miłości.
Tak ją zapamiętałem.
Zwiastun definitywnie robi wrażenie, zwłaszcza jeśli puścimy go sobie nieco głośniej na słuchawkach. Link do niego znajdziecie w opisie. Wywnioskować z niego można na pewno, że z wampirami i tego typu stworami nie raz i nie dwa będziemy mieli do czynienia. Jeśli natomiast widzieliście tam coś jeszcze, to koniecznie napiszcie o tym w komentarzach. Przejdźmy jednak do spraw bardziej technicznych, do tego, co nowy dodatek nam oferuje. CD Projekt Red utrzymuje, że obszar, po którym będziemy mogli się poruszać, równy będzie połączonym Velen i Novigradowi. Innymi słowy, będzie ogromny. Gdy usłyszałem to po raz pierwszy, bałem się, że być może świat ten będzie wielki, jednak rzeczy do roboty tam będzie tyle, co kot napłakał. Zaraz po tym jednak doczytałem, że dodatek oferować ma około 30 godzin rozgrywki. Jeżeli połączymy to ze zbieraniem znajdziek, czy chociażby zwiedzaniem świata, to okazuje się, że CD Projekt Red sprzedaje nam dodatek wielkości dwóch gier w cenie połowy dodatku. Panowie Redzi, biję pokłony. Pomówmy jednak troszkę o sidequestach, o zadaniach pobocznych, bowiem tu też parę nowych rzeczy nam się wkradło. Biały Wilk będzie miał możliwość oswobadzania krainy dzięki likwidowaniu siedzib zbrojnych grup. Tego typu miejsca będą mocno ufortyfikowane, a w środku spotkamy herszta całej bandy i jego małą armię. Po zabiciu przywódcy występowanie bandytów na danym regionie mocno spadnie. Prosta mechanika, jednak bardzo satysfakcjonująca. Oprócz tego czeka na nas masa zleceń na potwory, których wcześniej w Wiedźminie III nie mieliśmy okazji spotkać. Mowa tu o skolopendromorfach, szarlejach, borowych czy wichtach. Najważniejsza jednak rzecz, która sporą część z Was zainteresuje, to fakt, że Geralt dostanie do rozbudowy swój własny dom wraz z winnicą w podziemiach. Z początku wszystko to będzie w nieco opłakanym stanie, jednak z czasem kto wie, może Biały Wilk stanie się najbardziej znanym producentem wina w Toussaint. Zobaczymy. To był oczywiście żarcik, bowiem wejście na rynek ze swoim własnym winem raczej nie będzie możliwe. Nie zmienia to jednak faktu, że nowych rzeczy jest kosmicznie duża masa i samo wymienianie ich tutaj przedłużyłoby ten film o jakieś 10 minut.
Na sam koniec, nim się pożegnamy, przedstawimy wam kilka ciekawostek. Trailer sprzed roku zatytułowany Pamiętna Noc rozgrywa się w okolicach Beauclair. W języku francuskim Toussaint w dosłownym tłumaczeniu oznacza Wszyscy Święci. Toussaint to także miejscowość we Francji.
Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle w tym filmie. Liczę, że miło spędziliście ten czas. Pamiętajcie o ocenie, o subskrypcji, o zerknięciu do mojego dzisiejszego gościa, bo odwala świetną robotę, a widzów ma tyle co nic, oraz o ewentualnym wejściu na mojego Patronite'a, do którego link macie w opisie. Linki do wszystkich filmów, których użyłem w moim materiale, znajdziecie oczywiście w opisie. Przepraszam, że ostatnio te filmy wychodzą tak rzadko, ale z lenistwem walka wcale nie jest taka prosta, jak się wydaje. Pamiętajcie o tym, co mówiłem i jeszcze raz mam nadzieję, że wam się podobało oraz że zobaczymy się przy okazji następnego filmu. Hej, cześć, pa pa!